Siemaneczko ludziska, ja jestem Axel H D i dzisiaj gramy sobie na serwerze M Y S G w parkury, tak. Dzisiaj troszeczkę się podszkolę, bo przyznam, że nie umiem parkurów, ale okej, mogę spróbować. Więc wejdźmy sobie w easy, bo na razie mam tylko ten odblokowany, bo dopiero parkury są chyba od przedwczoraj czy tam wczoraj, więc okej, wejdźmy sobie na poziom pierwszy i zacznijmy. Można jakoś tych graczy, gracz niewidoczny chcę, okej. I zacznijmy sobie już grać. Tutaj ogólnie płytami y, ustawia się checkpointy. Ja sobie już pierwszy utworzyłem. No, jak widzicie, jak się spadnie, to można mm, być jakby bliżej. Muszę tu doskoczyć, ok, jest, jest. I już bliziutko. No i okej. Szybko, dwadzieścia cztery sekundy, spoczko. Może teraz pójdźmy na mapkę numer dwa. Chociaż ta jest troszeczkę trudniejsza, powiem wam szczerze. Tutaj sobie ustawię checkpoint tak szybko, bo na ten klocek ciężko doskoczyć. O, jest, jest. Dobra, udało mi się. I teraz już szybko. Okej, idziemy, idziemy. No, już teraz jakoś idzie. Yy, I ogólnie tak, chciałem wam powiedzieć, że niedługo będę nagrywał z moim kolegą, tak? Ale to jeszcze przekonacie się z kim i ogólnie wszystko. Więc okej, ja już tutaj robię dalej tego parkura. Jest, jest, przeskoczyłem. Mm, no i teraz powoli będzie coraz ciężej, ponieważ tutaj zaraz będą drabinki, z tego co pamiętam. No tak, są już. Więc teraz będzie... What? Muszę się tepnąć do checkpoint. Okej. Checkpoint. I tu. Siup, jest. I jesteśmy. Jesteśmy. Jestem. Teraz na tym. Jest. Jest. Okej. Drabinki. Nie lubię drabinek, serio. Piszcie też w komentarzach, czy wy lubicie drabinki, bo ja nie. Tepnij się do checkpointa. I okej, jesteśmy. I coś jeszcze tutaj? Chyba to już koniec, tak. Minuta trzydzieści trzy, no na pewno gorszy czas niż ten pierwszy poziom. Dobra, trzeci teraz. Idziemy. No i super. Okej. Siup, siup. Jest. I dalej. No okej. Jest, jesteśmy.
Mhm, teraz musimy ogarnąć. Okej, dobra, ogarnąłem, żeby się nie ślizgać na tym lodzie za bardzo. O, już jestem blisko końca. Aj. Jest. Okej. Dobry czas. Teraz możemy pójść na trójeczka, trójeczka to to, no okej. Teraz może cztery. Ogólnie z góry mówię, że jakimś mistrzem parkura nie jestem, ale staram się dobrze w miarę grać. Okej. Żeby film, filmik też nie był nudny. Ogólnie mam nadzieję, że spodobał się wam filmik z S G, który ostatnio nakręciłem, taki pierwszy z gry. Mam nadzieję, że również ten wam się spodoba. No, a propos jeszcze tego mojego kolegi, no to właśnie on też nagrywa, tam ma swój kanał, y, tysiąc widzów aż, więc no naprawdę udało mu się zdobyć taką ilość, to gratulacje. I już skończyłem praktycznie parkura. Jest. No, trzydzieści siedem sekund, również bardzo dobry czas. Teraz na piątkę, tak. Mhm. Już. Oj. Nie, no, no, no. No, no, zlagowało mi się. Tak, tak jak myślę. Będziemy musieli odlagować. Okej, dobra. A tu coś jest, tu skrzyneczka. Nie, dobra, nie idziemy, tu pewnie atrapa czy coś takiego. Bo my jesteśmy przecież w końcu w kopalni. Diaksy! Zaraz wykopię sobie diaksy. Tylko przejdę parkura. Szkoda, że tu jakiejś lawy nie ma. Ale okej, tutaj są diaksy, zaraz sobie je wykopiemy. Oczywiście żartuję, ale fajnie by było, jakby można było wykopać sobie te diaksy, co tu są. Miał mieczyk. Okej, nie, też nie najgorszy czas. No i okej. O, o. Tą mapkę lubię. No właśnie, tu jest ciężko, z tego co pamiętałem, więc sobie zaznaczam checkpointy tam, gdzie pamiętam, że było w miarę ciężko i coś, coś, coś się zbugowało chyba przez chwileczkę, bo wpadłem do wody i nic mi nie było, super. Tak czasami bywa, ale coś nie mogę doskoczyć.
I siup, jesteśmy czterdzieści jeden sekund. Miałem już lepszy czas, tam mi pisało, więc okej, dobra. Teraz siódemeczka. Szczęśliwa, mam nadzieję. Tej mapki ogólnie nie lubię, taki dziwny ma wygląd, brzydki według mnie. No ale ocencie sami zresztą, jak ta mapka wam się podoba. O, ktoś tą mapkę ukończył czternaście sekund, więc no tu są naprawdę dobrzy zawodnicy. Skoro tak szybciutko udaje im się te mapki przechodzić. No dobra. To muszą być chyba jacyś specy od parkuru. Musimy się rozpędzić i... Aj, tutaj, tutaj ciężko jest, wiem. Z tego co pamiętam. Ale, ale musimy sobie jakoś poradzić. Aj. No i jest. Uff. Tutaj ciężko też doskoczyć na ten bloczek, bo jest w miarę daleko. Okej, dobra. Teraz na ten i spokojnie już idziemy. Minuta dwanaście, no czas, nie powiem, no słaby, ale, ale jak to pierwszy raz, to dobro, to, to, to nie tak źle. Okej, teraz ósemeczka. Przepraszam, tu się zagapiłem, zapomniałem zupełnie o ósemce. O łosiu, musimy po łosie w końcu. No i... I okej, zobaczymy. What? No jest, przeskoczyłem. Tutaj takie trudne, bo mimo wszystko no tutaj można wejść i można pomyśleć, że coś się stało. Że można po prostu tędy przejść, tak. Tu już w górę idą. Aha, tu się zlagowało, pamiętam. No właśnie, sami teraz widzieliście, że no naprawdę są wielkie lagi, bo to jeszcze nie jest dopracowane. No i super, teraz od nowa. Nie, okej. Trzeba chwilę poczekać, może tepnijmy się do checkpointu.
I teraz tutaj skok wiary. Po prostu stylem Assassina. Tylko że Assassin po budynkach skacze super. Okej. Jeszcze dzisiaj powinien się pojawić na moim kanale odcinek z G T A zero. Zobaczycie sobie, co to w ogóle jest. Serio, znalazłem tą swoją grę, jak byłem mały, to chyba w nią grałem. Ale teraz już nie gram ogólnie. Okej, dobra, bierzmy sobie kolejny level, dziewiąty. I idziemy dalej. Nie mam ogólnie wszystkich mapek odblokowanych, ale mam nadzieję, że teraz po tych skokach mi się niektóre odblokują wyższe. Ktoś to przeszedł w czasie trzynastu sekund. To już teraz minęło pewnie trzynaście. Ale wiadomo, no rekordy to rekordy, niektórym się udaje. A nie każdy gra też uczciwie, można powiedzieć. No i okej. Niektórzy tam zna-, mają swoje sposoby, jak wyżej skakać, czy coś takiego. Na pewno coś takiego jest, ja myślę, więc fajne schodki, schodki wykorzystali, fajnie. Sobie jeszcze podkładkę teraz podłożę pod myszkę, bo żeby mi wygodniej się sterowało. Okej, dobrze. I jesteśmy dalej. I siup, i jesteśmy dobrze, ładnie. W czasie pięćdziesiąt jeden sekund. No nie najgorszym, nie najgorszym, ale i tak dobrym. Na dziesiąteczkę. O, tutaj teraz poszedłem do tyłu zupełnie. Nie wiem czemu. W drugą stronę zupełnie. Jak byłem już gdzieś tam daleko, to tak myślałem, no już jestem bliziutko, szybciutko sobie poradzę, a tu siup i ja idę do tyłu, się okazało. Bo grałem akurat wtedy. No. No. What? Ale trudne to. Jak ja mam tam doskoczyć? To chyba trzeba z sprintu, what? Seriously? Tutaj się nie da doskoczyć. What? No. What? No. Chcę zacząć od ten, tego miejsca, żeby taki jakby siup i jest! Jest, tak właśnie o to mi chodziło. Żeby już być rozpędzonym, bo z jednej kratki się nie da, myślę, że rozpędzić. I właśnie tutaj zawracałem już.
Tu będę musiał doskoczyć do tego klocka. O tu. Jaj! Byłem już tutaj, no niestety jest. Spokojnie. Spokojnie, teraz jeden z trudniejszych skoków. Chyba że zrobimy coś takiego jak w poprzednim. O, jest. Ładnie. Chyba że jeszcze coś trzeba tu. O, jest. Udało się. Teraz skakujemy wyżej. I... I okej, teraz reklama akurat nam się puściła, więc idziemy dalej.
Widziałeś już nową zakładkę Odkrywaj muzykę? Znajdziesz tam muzykę, którą polecamy ci, bazując na najczęściej słuchanych przez ciebie utworach. Usłyszysz tu premiery muzyczne, dowiesz się, kto gra w pobliżu i posłuchasz playlist, którymi podzielili się twoi znajomi i ulubieni artyści.
Jak ja mam tu wskoczyć? Przepraszam bardzo.
Wszystko to czeka na ciebie w zakładce Odkrywaj muzykę.
O, jest! Dwie minuty. O, długo, długo. Długo, nie powiem, ale okej, dobra. Teraz chyba parkur jedenaście. Tak, jedenaście. Więc okej, idziemy. Ogólnie napiszcie mi, czy jakiegoś parkuru nie ominąłem. O, ten to taki jakiś fajniejszy, jeden z lepszych z tego, co już tu widzę na starcik. Tego jeszcze chyba nie grałem, z tego co pamiętam. No ale mam nadzieję, że przynajmniej uda mi się przejść. No, jakoś ładnie idzie. Też ogólnie piszcie, która mapa się najbardziej wam podobała, bo mi ogólnie te lilie wodne mi się podobały. Siu, pięknie. trzy dwadzieścia. No, myślę, że nie najgorszy czas. Teraz chodźmy na wyższy level. Mam nadzieję, że już mi się odblokował. A jeśli nie... O, odblokował mi się. Sweet. A jeśli to jakieś mi się nie odblokują, to już w następnym odcinku postaram wam się pokazać, bo ogólnie z parkura będą odcinki, więc spoczko. Ogólnie to G T A zero, co wam mówiłem, to nie wiem, czy ju-, jeszcze, już dziś, bo to troszeczkę by było tak szybko, jeszcze byście tego nie zdążyli oglądać, a już byście mieli G T A zero. No, no, nie, czy seriously, zlagowało mi się. Muszę zacząć od początku, tak. Y, to chodźmy tak, jak było na dwunastkę. No, już jesteśmy, więc... No, znowu! Będziemy musieli od nowa zacząć. Job. dwanaście, szybko.
What? Co się dzieje? No, good. Ogólnie też piszcie, czy wam się podoba ogólnie ta gra, bo mi się podoba. Chociaż mimo wszystko wiem, że to trochę może być... What? Co teraz? O, tutaj. Wiem, że to może być troszeczkę trudne dla niektórych, bo sam kiedyś parkura nie umiałem robić, ale teraz no... Dobrze, że dodali taki tryb na MySG. Ogólnie to jeden z lepszych serwerów i chyba najlepszy w Polsce, więc polecam ten serwer do grania tam sobie w kalambury czy w, w starodawne S G, bo tak można to myślę, że nazwać. I co to już tutaj? O, czterdzieści sześć, no dobrze. Nie najgorszy czas. Mam nadzieję, że trzynasty poziom też nam się odblokował. I dokładnie też nam się odblokował. Na tych mapkach jeszcze nie grałem dalszych. Chyba jedenaście nie grałem jeszcze i tą... Aha, zapomniałem sobie checkpoint. Wait! Eee. Okej, tutaj. No. No to już są chyba tam parkury dalsze, więc to też tak troszeczkę dziwnie zrobione, że widać. Chyba że to jest to, to takie długie ma być. No dobra. Jak ja tutaj nie mogę... Aha, tu jest płotek. No proszę, teraz to już bym wiedział, jak to przejść. Trzeba się rozglądać ogólnie na parkurach, bo... Aha, tu już jest koniec, to już inna mapa jakaś. I jest, spokojnie, trzydzieści dziewięć. No myślę, że nie najgorszy czas. Twój najlepszy czas, to wiadomo, że tu jeszcze nie grałem. Jednak chyba w jedenastkę już grałem, z tego co pamiętam, więc... Aha, to jest tu, co, co mówiłem wcześniej. I co? Aha, okej. Najpierw miałem takie wait, what? Teraz to już wiem, jak to przejść, myślę, w miarę. To ta wieża, co tam widziałem wcześniej i mówiłem, że, że to troszeczkę głupie. No tutaj widać przez te liście kawałek mapy. No, jakaś nie najgorsza ta mapa, w miarę mi się podoba. Checkpoint. Teraz tak troszeczkę nie wiem, gdzie mamy skakać, bo w sumie to jak się spadnie na sam... Swag. Mhm. Żeby ja się, się nie okazało, że się cofam. What?
Dobra. I już chyba jesteśmy powoli na końcu mapki. Czy to już tutaj? Tak, minuta. Okej. Kolejna mapa. Idzie. Idziemy z tym koksem. Aha, to jest tam. Teraz piętnastka. Mam nadzieję, że żadnej mapy nie pominąłem. A jeżeli tak, to żebyście się na mnie nie obrazili za to. Nope. No. Dobra, idę dalej. Ogólnie ten mój kolega, co mówię, że z nim na- będę nagrywał, to powinien mnie polecić dla jego widzów, bo wiecie, jak na razie, no ja dopiero zaczynam. Trzy filmiki, w tym jeden vlog króciutki. To nie jest naj, najwięcej, więc on mnie tam powiedział, że poleci u jego na, u jego na kanale, więc możliwe, że uda mi się niedługo zrobić dużo widzów. Co jest koniec? Nie, no co to jest? What? Co ja mam teraz? Czy ja tu byłem, tak? Gdzie ja mam teraz iść? Przepraszam bardzo. What? No chyba tu. Chyba, że... No właśnie, tu coś... No to. Najpierw w ogóle nie wiem, nie wiedziałam, o co chodzi. Że tak, what? Nagle drzewo i koniec i tyle. No. Okej. Nie lubię drabinek. No. Dobrze, że są te checkpointy, bo tak to bym nigdy tego nie przeszedł. No, okej, jest. Ładnie. Yy, teraz idziemy dalej. Mam nadzieję, że kolejny poziom już nam się, mi się uda odblokować. Aha, to jest to. Więc teraz już powoli ostatnie poziomy idą. I jest. Ładnie, aha. Tutaj trzeba skoczyć. Jest. Udało się. Te lampy chyba się jakoś tak dziwnie włączają. Chyba że ja mam coś z światłem ustawionego w Minecrafcie. Filmik chyba już długo trwa. No jest. Ogólnie fajny tryb, mi się to podoba. Długo się czekało na M S G na to, ale mimo wszystko no opłacało się czekać szybko i jest. czterdzieści jeden sekund, dobry re- rezultat. Okej, teraz chyba ostatnia już dla was dzisiaj mapa. Chyba że szesnastka? Nie, szesnastka. Tak, więc dzisiaj jest już ostatnia mapa.
I, i coś, coś, aha, był lag jakiś. What? What, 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 what? No. Trudne. Ale, oh my goodness. No. Jakie to trudne. Musiałbym z tego skoczyć. A i musimy od nowa. Coś mi się wydaje. Ech, teleportacja na spawn i teraz to easy i ostatni level, który pewnie będzie najdłużej. Musimy to przejść takim, o tak, tak, tak. No. Chyba już wiem, o co chodzi. Ale to trzeba szybko zrobić. What? Teraz powinno być coś takiego. pięć godzin później. No, byłem już tam. No, no, co za lagi. Lagusy. Czy ja mam się zdenerwować? Ostatnie próby. Okej, myślę, że mi się tego nie uda zrobić, więc myślę, że w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle, więc cześć, do zobaczenia w kolejnym.